Witam, dzień dobry. Dzisiaj pokażemy nasz nowy schodowóz. Pokażemy, jak go uruchomić, jak jeździć, parę danych technicznych, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Zapraszam. Żeby uruchomić schodowóz, standardowo przychodzi złożony. Gąsienicę wystarczy w ten sposób wysunąć, włączyć akumulator, włączyć kierunek, gdzie chcemy jechać. Do góry schodów to do góry, na dół schodów to na dół. Tu jest od wolnej prędkości do szybkiej prędkości jazdy. Dzisiaj sobie na środku damy. Tu włączamy schodowóz i dzięki temu już można podjechać lekko pod schody, chwycić za górną rączkę, położyć na schodach i klikiem możemy wjeżdżać na schody. Tu już trzeba przytrzymać, postawić. Zmieniamy kierunek na downstairs, czyli w dół schodów i jedziemy z powrotem w dół. Co możemy jeszcze powiedzieć? Jak widać, sam pion tego wózka jest lekko pochylony do przodu, a to dlatego, żeby nie był wywrotny właśnie w tej pozycji. Co jeszcze można? Tutaj ładujemy akumulator tą wtyczką. Wyciągamy ładowarkę jednym końcem do baterii, drugim końcem do prądu. Tymi pokrętłami można odbezpieczyć akumulator.
i wygodnie go wyjąć. Nośność tego całego wózka to jest 250 kg. Teraz pokażemy prędkość wózka oraz blokady. Tu na dole są blokady kółek, tak, dla bezpieczeństwa, jak już puszczamy wózek, stoi pionowo, należy go zablokować. Można złożyć wygodnie gąsienicę lub też jedną ręką ją rozłożyć. Tutaj mamy pokrętło do ustawiania szybkości i może on albo bardzo powoli jeździć, to jest średnia, powiedzmy, prędkość i tu jest maksymalna. Górną rączkę można odbezpieczyć lub też wysunąć, czy też przekręcić naokoło. Więc tak, albo sobie ją chowamy, albo nawet i całkiem wyciągamy. Możemy sobie ją przekręcić w ten sposób, aby jakieś wysokie elementy przewożone, jakieś towary mogły nam też wejść, żeby rączka górna nie przeszkadzała. Tu mamy rączkę, po naciśnięciu możemy złożyć dolną podstawę oraz rozłożyć. Tu oczywiście blokady kół. Zapraszamy po więcej szczegółów na ofertę. Włączamy Go Upstairs.